Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić.
Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: To tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, niedziela dzisiejsza, wspomnieliśmy, niedziela radości, Laetare, jest szczególnym dniem, przebogatym także w słowo, które daje nam dzisiaj Kościół do rozważenia i sam Bóg. I oto przed chwilą słuchaliśmy po raz kolejny tej przypowieści, która jest chyba najbardziej, czy przynajmniej jedną z najbardziej znanych przypowieści w całym Piśmie Świętym. Jest ona tytułowana Powieść o Synu Marnotrawnym. Ale nie jest to chyba tytuł właściwy, ponieważ najważniejszym bohaterem, można powiedzieć, tej przypowieści jest właśnie Ojciec. Jest to więc przypowieść o miłosiernym Ojcu. Wielu ludzi zna tę przypowieść na pamięć.
Moi drodzy, dlaczego Pan Jezus opowiedział tę przypowieść? I opowiedział tę przypowieść faryzeuszom, uczonym w Piśmie, którzy szemrali, że On w taki sposób traktuje grzeszników, celników, wszystkich, którzy byli pogardzani przez tamtejszych, można powiedzieć, światłych ludzi, którym się wydawało, że są tak blisko Boga i są bezgrzeszni. Tym Ojcem, tym miłosiernym, najlepszym Ojcem jest sam Bóg. To Jezus chciał powiedzieć: zobaczcie, takiego mam Ojca. Takiego Ojca objawiam wam, całemu światu. I ten najlepszy Ojciec posłał mnie, abym was odnalazł, abym was zbawił, abym wam przywrócił życie. Dziękujmy Jezusowi za to, że objawił nam swojego Ojca, Ojca pełnego miłosierdzia, który przygarnia każdego z nas do swojego serca i przyjmuje nas z tą przebaczającą miłością.